Hej, witajcie. Witam Was z miejscowości Wojsławice, z ogrodu botanicznego, który znajduje się w tej miejscowości. Jest to miejscowość, która jest 40 km, około 40 km od Wrocławia w kierunku na Kudowe Zdrój. Słuchajcie, jest tu pięknie. I obojętnie, czy jesteście chłopakami, czy dziewczynami, na pewno bardzo Wam tu się spodoba. Jest mnóstwo kwiatów kwitnących, drzew najróżniejszych, krzewów, bylin. Możecie to wszystko oglądać, dotknąć, powąchać. Jest to świetnie ułożone, świetnie zorganizowane. Są jeziorka, w których rosną różne rośliny wodne. Kaczuszki, które też tutaj chodzą i pływają. O rybach nawet wielkich nie wspomnę, jakie tutaj są. A jeszcze jak traficie na taką pogodę, jak ja trafiłem dzisiaj, że jest słonecznie, to jest po prostu raj na ziemi. Zapraszam Was do obejrzenia mojego odcinka, w którym przynajmniej trochę Wam pokażę z tego, co tutaj widziałem i mam nadzieję, że zachęci Was to do przyjechania do tej miejscowości i obejrzenia pięknego ogrodu botanicznego. Trzymajcie się i przyjemnego oglądania. Tu mamy pierwsze kwiaty hortensje, najróżniejsze rodzaje. Tu też, a tu maszyny. A to jest buk, przez K oczywiście pisany, który ma ponad 200 lat. Popatrzcie, jak rozwinięty na dole. Jakby stał na kilku swoich. Ponownie piękne kwiaty, piękne aleje.
Ale to mamy.
Wszystkie rośliny i kwiaty są poopisywane, także każdy z Was może zobaczyć, co to jest i widzieć, jaka to jest nazwa. Tu jest też hortensja, a to pięknie wygląda tam, ale w okresie maja, ponieważ są to rododendrony i one wtedy mają mnóstwo, mnóstwo kwiatów. A tu alejka akurat, gdzie były najróżniejsze rodzaje paproci, naprawdę najróżniejsze do takich jak te.
I takich jak te. I takich jak te. A tu kolejne alejki, gdzie są znowu rośliny. Mnóstwo roślin. Są też miejsca do odpoczynku i rośliny. I wszyscy tutaj chodzą tymi alejkami i zwiedzają sobie, i oglądają, i podziwiają przyrodę. Piękną przyrodę. Na przykład takie drzewko. A tu mamy piękną różyczkę. O, jaka ładna. A tutaj mamy taką alejkę liliowców, która się ciągnie tam i ciągnie i ma chodzić można i kwiaty. Jesteśmy w krainie liliowców. I inny kolor. A jest tych kolorów tutaj, no chyba z 50 przynajmniej. Na samej górze jest horoskop botaniczny, to znaczy są tam ułożone drzewka i przy każdym drzewku jest data, kiedy kto ewentualnie się urodził, pod jakie drzewko należy i opis, jaki on jest. Jeżeli ktoś z Was w takie rzeczy wierzy, to trzeba przyjechać tu i zobaczyć. Ja pokażę to drzewko, pod które ja podlegam, czyli pod sosnę. Równa się gracja. A to kolejna aleja pełna kwiatów i drzew. Jest tych alei tutaj bardzo dużo, jest bardzo dużo rzeczy do zwiedzania praktycznie o każdej porze roku.
A tu jeszcze jeden obraz i jeziorka. I rosną tutaj hortensje najróżniejsze. Na jeziorkach lilie. Piękny park.